Oto Tabaluga, dzielny Tabaluga, zuch i chwat. Choć taki maleńki, chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Nasz mały Tabaluga, on zawsze sobie radę da. Zły bałwan chce zamienić w śnieg, co tylko wokół trwa. Lodowe kule wystrzeliwuje, by czynić zło sposoby zna. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam aż hen do gwiazd i między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.
To, co miłe, wcale nie musi się kończyć.
<laughs> Nie złapiesz mnie! <laughs> Patrz, tato, to Arktos! Rozniosę go w puch! <laughs>
Cieszę się, synu, że wierzysz w siebie, ale musisz być ostrożny. Prawdziwy Arktos ma wielką siłę, to groźny przeciwnik.
Smoki też są wielkie i silne.
Tak, ale ty, synu, musisz jeszcze podrosnąć.
O, chyba masz rację, tato.
Siła, Tabalugo, to nie tylko potężne mięśnie czy olbrzymi wzrost.
Tak? A co jeszcze?
Najlepiej będzie, jak sam do tego dojdziesz.
Wiem, wiem. Nieprędko zapomina się przerobioną lekcję. Tato? Tata! Ach, to tylko ptak. Daje mi lekcję latania. O! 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 We śnie latanie było łatwiejsze! Au!
Och, głuptasie, trzeba machać skrzydłami. Przyjrzyj się.
Ale on przecież nawet nie porusza piórami. Spójrz.
Nim zaczniesz udawać orła, powinieneś opanować podstawowe ruchy.
Ale ja jestem smokiem.
Ach, tak.
No to popatrz.
Szybciej, szybciej, coraz lepiej. Nie zapominaj, do czego służą skrzydła. Uczyć smoki latania to ciężka kropla nektaru.
O, ojej.
O, och, co za okropna wichura! Mam nadzieję, że smoki są wiatroodporne. Ach!
Ojej,
Szach i mat.
To niemożliwe. Mojego króla broni królowa i wieża.
Twój król już poległ.
Zagarnąłeś moją królową i wieżę.
Bzdura, powinieneś bardziej uważać, jak grasz. A właściwie, wróżbito, co tak oglądałeś w swojej kryształowej kuli?
Nic.
Nie nabiorę się na twoje wykręty. Dostrzegłeś coś ciekawego poza krainą lodów, prawda, że zgadłem?
Sam się przekonaj.
Znowu się wykpiłeś, ale nie na długo. Mam swoje sposoby, żeby dojść, co się dzieje. No tak, ładne mi nic. Ktoś narusza moją przestrzeń powietrzną, a ty to zatajasz? Ciekawe dlaczego. Jakiś mały zielony obiekt latający. Przyjrzyjmy mu się lepiej. A niech to. Jakubie! Znowu oliwiłeś mój teleskop olejem sardynkowym?
O nie, nie, błagam, tylko nie zamrażaj mnie, panie.
No dobrze, może później. Teraz przyślij mi tu mojego tajnego agenta.
W tej chwili, łaskawy panie. Informatorze, jego łaskawość chce bezzwłocznie cię widzieć.
Czuję przez pióra, że znowu mnie wyśle na lodową pustynię. Informator do usług, mości Arktosie. Zawsze na pańskie rozkazy.
Słuchaj uważnie. Polecisz do posterunku granicznego numer 6 i zaalarmujesz straż.
Stary śniegowiec wytropił jakąś zieloną plamkę. Świetnie, jeśli dostanę zapalenia płuc, obciążę go kosztami leczenia. A ci śpią jak zwykle. Pobudka! Jestem głosem Arktosa. Przynoszę rozkazy.
Melduję posłusznie naszą gotowość, panie głosie Arktosa.
Nad terytorium naszego ukochanego władcy pojawił się niezidentyfikowany intruz.
Tak jest, panie głosie Arktosa.
Tak jest, panie głosie Arktosa.
I będzie leciał tędy.
A tak, no...
Tak, tak.
Arktos żąda, byście go pochwycili i przekazali mnie. A na mnie posypią się zaszczyty.
A, no widzisz coś, stary?
Nie, na razie nic. O, jest!
No to jazda, Jaku, właź na miotacz śniegu.
O, dlaczego ja?
A kto poszedł na służbę do marchwianego nochala? No, pedałuj!
O, to niesprawiedliwe.
A to co? Ej, przestań! Mogłeś mnie uderzyć!
<laughs> Trafiliśmy go!
O, łap go, Jaku, szybko, bo jeszcze ucieknie.
O właśnie, chłopcy, odnajdźcie go i przyprowadźcie do mnie.
Agent Sęp już powinien był wrócić z raportem. Nie mam nikogo, na kim mógłby polegać. Nikogo! Nikogo! Nie pozostaje mi nic innego, jak udać się na granicę. Jakubie, przygotuj pojazd do drogi!
Tak jest, w jednej chwili.
O!
Czy to ty mnie uratowałeś?
Nie, ja odłamałem sopel.
Dzięki, jestem Milunia.
A ja Tabaluga. Jestem smokiem.
Nie widziałeś, gdzie spadł?
Chyba gdzieś tutaj.
Zdaje się, że mnie szukają.
To strażnicy, którzy zamienili mnie w sopel za to, że chciałam ugryźć sobie kawalątek marchewki. Nie przejmuj się, to tylko zwyczajny śniegowy bałwan. Arktos każe rozstawiać je wszędzie w krainie lodów dla przypomnienia, kto tu rządzi. A ja uważam, że to zwykłe marnotrawstwo doskonałej marchewki. <clears throat> Udało mi się tylko raz ugryźć, zanim mnie zamrozili.
To wstyd, że dręczą kogoś tak małego i bezbronnego jak ty.
Ejże, może i jestem nieduża, ale wcale nie taka bezbronna. Dokąd idziesz?
Zmusić ich, żeby cię przeprosili.
Coś mi mówi, że on jest nietutejszy.
Co te gamonie tam robią tak długo? Jeszcze trochę i całkiem uświerknę. Lepiej polecę ich popędzić.
No, gdzie to spadło, stary?
Hej, wy! Nie wiecie, że to nie fair dokuczać komuś mniejszemu od siebie?
Jaku, co to znaczy nie fair?
Nie wiem.
Rety, Jaku, przecież to jego szukamy.
Najpierw przeproś.
Idziemy. A kogo?
Mnie, ty rybojadzie! Postawcie go!
<laughs> Oj nie, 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 no przestań!
W nogi, Tabalugo!
Uciekają nam!
Ja ich zatrzymam. O. Nie jestem typem atlety.
Zgubiliśmy ich.
Co ty, stary, są tam!
Stań i pozwól mi się z nimi rozprawić.
Nie, mam lepszy pomysł. Wsiadaj na miotacz śniegu i pedałuj.
Miluniu, smoki nie potrafią pedałować.
A, nauczę cię. Wskakuj na siodełko.
I co teraz?
Naciśnij pedał stopą, a teraz drugi. Dobrze.
Dokąd jedziemy?
Nie zatrzymuj się. Pedałuj tak szybko, jak tylko potrafisz.
Ty łap królika, a ja tego drugiego.
Aha.
O,
Juhu! To fantastyczne!
O, moje nogi całkiem skostniały.
Uważaj, Milunia! To oduczy tych drani nękać małe zwierzątka. Uff.
Wprawdzie jestem malutka, ale jak dotąd jakoś radziłam sobie sama.
Naprawdę?
Posterunek numer 6? Dlaczego nie otrzymałem meldunku?
Arktos!
Smok!
Uciekaj! Skacz!
Nie uda wam się umknąć!
Udało się!
Wasza doskonałość wygląda wspaniale.
Naturalnie. A co twoja kryształowa kula mówi na temat smoka?
No, nie ma wątpliwości, że smok i jego obstawa dotrze przed zmrokiem do Mroźnogrodu.
<laughs> Chociaż raz słyszę to, co chciałem usłyszeć.
Wyznaczono nagrodę za pojmanie tego przebrzydłego smoka i jego wspólniczki.
Ale smok!
Jaką nagrodę?
20 wiader sardynek! O, ho, ho, można się nieźle obłowić. Niech tylko nikt nie wchodzi nam w drogę! To robota dla zawodowców!
Jesteś pewna, że to droga do rajskiej doliny?
Wychowałam się w krainie lodów, nie sądzisz więc, że powinnam znać tu każdy kamień?
Ale tu zimno.
A jak myślisz, głuptasie, czemu to miejsce nazywają krainą lodów?
Smokom nie służą mrozy.
Arktos jest innego zdania.
Wracaj! On jest z Mroźnogrodu, nie można mu ufać!
Cześć, jestem Tabaluga.
Nie mów mu nic więcej!
A to jest Milunia.
To dla mnie prawdziwy zaszczyt. Nazywam się Lis Dandys. Nie obawiaj się, Miluniu, nie należę do popleczników Arktosa. <laughs> Wręcz przeciwnie.
Więc czemu podążasz naszym śladem?
Arktos wyznaczył nagrodę za wasze głowy.
A ty chcesz ją zdobyć.
O nie, przyszedłem zaprowadzić was w bezpieczne miejsce. Okryj się, Tabalugo, potrzebujesz tego bardziej niż ja.
Dzięki, Lisie Dandysie.
Dam głowę, że ten filut coś knuje.
Nie traćmy czasu. Idziesz, Tabalugo?
Tak!
Ten Tabaluga naprawdę ma szczęście, że nad nim czuwam.
Znajdziemy ich. Przekonasz się.
Gdzieś tu powinien być drogowskaz. Wskazywał drogę do rajskiej doliny.
<laughs> Łaskoczesz mnie, Miluniu.
Bardzo tu ciepło u ciebie.
Ten znak wyglądał jak jeden z bałwanów Arktosa.
A ten znowu swoje.
Musimy się rozdzielić, żeby go szybciej odnaleźć.
Ach, to na pewno jakiś podstęp, żeby nas tu zatrzymać. O!
Drogowskaz powinien być gdzieś w pobliżu.
Hop, hop! Znalazłam strzałkę!
To bardzo dziwne. Powinniśmy już być na miejscu.
Gdzie? W Mroźnogrodzie?
Ależ nie, skądże znowu? Miałem na myśli granicę między Rajską Doliną a Krainą Lodu.
O, co to?
Ojej, to przecież Mroźnogród.
Ojej!
Ja nic nie rozumiem. Jak mogliśmy tak zabłądzić?
Miałaś rację, Miluniu. Ostrzegałaś mnie, że nie wolno mu wierzyć. On jest z krainy lodów.
Ale ja...
Przyprowadził nas do Arktosa.
Nie, Tabalugo. Możemy mu zaufać. To jest nasz przyjaciel.
Ależ, Miluniu...
To wszystko przeze mnie. Przepraszam. Nie wierzyłam lisowi Dandysowi, przyznaję. Kiedy znalazłam drogowskaz, zwątpiłam, by naprawdę wskazywał drogę do doliny. Sądziłam, że to lis go postawił, żeby zmylić naszą czujność. Więc przekręciłam strzałkę.
Ty przekręciłaś strzałkę?
Ty przekręciłaś strzałkę?
Przepraszam. Wiem, że teraz mamy duże kłopoty i w dodatku z mojej winy.
Aha, mamy ich! Mamy ich!
Wskakujcie!
Za tym w pelerynie!
O, to smok! Szybko, do jaskini!
Szybko!
Mam genialny pomysł.
O! Widzę go! Tam za tą skałą!
Wracaj, Tabalugo!
A mamy go! A co z białą króliczką? Złapiemy ją później. Jego mroźnej mości zależy na smoku. Aha. Złaź na ląd!
No mów, co widzisz. Pragnąłbym usłyszeć, że smok jest już w drodze.
Owszem, zmierza tutaj.
Aha, tak, tak. To bardzo miła wiadomość. Tak?
Łowcy nagród doprowadzili zbiega, wasza lodowatość.
Schwytaliśmy smoka, wielki Arktosie.
Pokażcie go, pokażcie. Szczodrze was wynagrodzę. To srebrny lis! O, głupcy! Zasłużyliście sobie tylko na jedno!
Zabrać ich stąd!
Tak jest, wasza bezwzględność, według rozkazu.
A więc tamci są w drodze do nas, czy tak? Jest, jak powiedziałem.
Spróbuję uratować lisa Dandysa, ale ty lepiej tu zostań. Jesteś zbyt mała, by walczyć z Arktosem.
Tak myślisz? Ja przynajmniej znam Mroźnogród, a ty się w nim zaraz zgubisz.
Ach, no tak, rzeczywiście, sama nie byłabyś tu zbyt bezpieczna. Wskakuj. Tylko się nie wierć.
Co chcesz zrobić?
Przefrunąć cieśninę.
O!
O!
Tabalugo, czy ty aby na pewno masz skrzydła?
O! Co za pytanie. O, udało się.
O, niedobrze mi. O.
W takim razie wyskakuj z mojej torby.
Oj, już mi przeszło.
To dobrze, bo sam bym tu nie znalazł Dandysa. Będziesz moją przewodniczką.
Droga wolna, idziemy.
Dokąd mnie prowadzisz?
Do sali trofeów. To miejsce, gdzie Arktos przetrzymuje więźniów. Jest tam, za tymi drzwiami. Widzisz? A nie mówiłam, że znam tu każdy kąt? Ej, nie możesz tam wejść tak po prostu, bez zezwolenia Arktosa.
To straszne.
I to samo Arktos chce zrobić z nami.
Biedne zwierzęta, biedne ptaki.
<laughs>
Zobaczysz, że kiedyś uwolnię je wszystkie.
Ale nie teraz.
Ten szalony smok gotów pokrzyżować moje wielkie plany. Ale czy to kogoś obchodzi? Hmm? Dyktator jest zawsze sam jak palec. Mam tylko jednego przyjaciela, mojego wiernego Reksia. Spływaj, rybeńko, i zapamiętaj, nie cierpisz marchewki! Czy ktoś widział rekina Jarosza? Jakubie? Sardynki! Tylko świeże! <laughs> A więc kryształowa kula jednak nie kłamała.
Och, spójrz!
To lis Dandys.
I co teraz zrobimy?
Nie martw się, rozmrożę go swym oddechem.
No a co z Arktosem?
Spokojnie, roztopię i jego.
No i gdzie twój ogień?
Pewnie zgasł z tego zimna.
A ty zaraz zamienisz się w bryłę lodu.
Oto sardynki, panie, tak jak prosiłeś.
No ty...
W nogi, Milunia!
O, smok!
Masz, zjedz sobie.
Marchew, Jakubie, migiem!
Już służę, wasza gwałtowność. O, nie, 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 błagam, tylko nie zamrażaj mnie, o litościwy.
Trudno, sam będę musiał ich złapać. Nie, nie, nie uciekną mi! <laughs> Zaraz was złapię!
Nie znam tej części lodowego pałacu.
Nie zatrzymuj się!
Nie, co się gapicie, bałwany? Zamykać oczy! Nie patrzeć na Arktosa bez nosa!
Co może być za tymi drzwiami?
Nie wiem, ale wiem, że Arktos nam depcze po piętach.
Więc wchodzimy.
Nie ważcie się! Stać! Wychodźcie natychmiast!
To nie zatrzyma go długo. Czujesz, jak tu ciepło, Miluniu?
O, cieplutko, jak w dolinie. Spójrz, szklarnia w krainie lodów. A zawsze mnie dziwiło, skąd w tym śniegu i lodzie biorą się marchewki Arktosa.
Jesteśmy bezpieczni. Arktos tu nie wejdzie, roztopiłby się.
A, spójrz na lisa Dandysa, topnieje.
Trzeba ogłosić alarm, to katastrofa! Królik zamknięty sam na sam z marchewkami?
Drodzy przyjaciele, narażaliście dla mnie życie.
Najgorsze dopiero przed nami. Musimy się stąd wydostać i uciec z krainy lodu.
A za tymi drzwiami już czyha Arktos, żeby nas zamienić w sople lodu.
Uszy do góry, wyprowadzę was stąd, ale musicie mi całkowicie zaufać.
<laughs> Oczywiście.
Jakubie! Jakubie! Pomóż mi włożyć mój kombinezon ochronny! Jakubie! A niech to, przecież go zamroziłem. <laughs> Teraz ich mam. Rozpłynęli się! Wszystko się rozpłynęło! Oddajcie mi moją marchewkę! Wy.
Jak tylko odpłyniemy, wyrzućcie marchewki za burtę.
O, takie marnotrawstwo!
Ach, nie powiedziałbym, Miluniu. Arktos się nie pokaże bez nosa, a my zyskamy trochę czasu.
Czy nikt nie znajdzie mi choć jednej marchewki?
Nowe marchwie z pewnością aż się rwą, by jak najszybciej wyrosnąć, ale to trochę potrwa. Tymczasem więc proponuję środek zastępczy.
To wcale nie jest śmieszne, Jakubie! <laughs>
Naprawdę, Lisie, nie chciałbyś zamieszkać z nami w rajskiej dolinie?
Nie, przyjacielu. Moim domem jest kraina lodów. Kiedyś, gdy Arktos zostanie pokonany i do niej zawita wiosna. A tymczasem żegnajcie, przyjaciele.
Do widzenia!
Do zobaczenia, Dandysie! I dziękujemy!
A czy w twojej dolinie znajdzie się miejsce dla mnie?
Jest dosyć duża.
Czy to twój kolejny mały żarcik?
Ależ skąd, Miluniu? Jesteś przecież moją największą przyjaciółką. Wracajmy do domu.
Machaj skrzydłami, głuptasie!
Macham, macham!
Hej, tatku, miałeś rację. Jestem większy i silniejszy od Arktosa, bo mam przyjaciół.
Tabalugo, z kim ty